Siemanko, siemanko, jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Nano Party. Dzisiaj jest ze mną mój wspierający, najdłużej wspierający na kanale, Mateow.
Cześć!
On sobie tutaj kopie cześć, jak widzicie, dostał tutaj super okazję za wspieranie i może być u nas tutaj na odcinku, także przywitajcie go cieplutko tutaj w komentarzach i będzie fajnie. O. <laughs> Dobra.
No.
Myślę, że ogarniasz tutaj wszystko i że będzie git.
No myślę, że ogarniam.
Dobra, my jesteśmy w jakim teamie, bo nawet nie patrzyłem. My jesteśmy w żółtych. Dobra, to jesteśmy w sumie taką elitą tutaj, jakby nie patrzeć.
Mhm.
To trzeba tutaj tylko czerwonym zjeść śniadanie i będzie git.
Aha. No.
Aj, kurde, nie trafiłem go. Aj, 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 aj. Karambit.
Hmm.
Tutaj muszę się podsadzić jeszcze jeden bloczek. O!
Oh shit.
Co tam?
You died.
You died? Dlaczego?
No. Też bym chciał wiedzieć.
Ah! Wow! A, ja też you died. No niestety, w trójkę się na mnie rzucili tutaj z góry. Czubki, no.
A mnie jakiś piorun śmierci zaatakował.
Albo byłeś na czerwonym terenie. Pa, jak ten nasz żółty porobił. <laughs> Dobre, dobre.
No bo obiłeś ich, no.
Dobrze. No tak, no troszeczkę ich tam pobiłem. Także dobra, no teraz ogólnie niebieski ma, powiem ci, że tak fory, gdyż no nie był obity, także troszeczkę może być ciężko. Aczkolwiek trzymajmy kciuki, może to jeszcze wygramy.
No.
<laughs> I będzie dobre, i będzie dobre. Ten ma podobnego skina do mnie. Jak to nie... A, <laughs> bo to Mr. Matrix. On ma skiny, on ma mojego skina, ma Crysisa, z tyłu nie pamiętam kogo, tutaj Huntera, to z tyłu może mieć Purposa, wiesz?
Huntera jeszcze widzę kawałek.
Dobra.
Jeszcze widzę kawałek Huntera, z tyłu nic nie widzę.
Tak. <laughs>
Tak, z tyłu jest Purpose.
Ja pamiętam, jak lałem na odcinku z Brodatek z podglądania z tego skina, to było beka. Dawaj, Mr. Matrix. Dawaj. <laughs> Pokaż mu, co sądzisz. No zaraz będzie tak, że po prostu granica kogoś ubije. Coś mi się tak zdaje. O, uwaga. O, nawet... Jest! Nie! Czemu on zeskoczył?
Co? Jak on to zrobił? Nie!
O nie, o nie! Co ty zrobiłeś, Mr. Matrix? Po co tam skakałeś?
Co to było?
O nie, przecież to było już wygrane. To było wygrane prawie, że można powiedzieć. OMG, że tak powiem. O ty!
Ale fart.
Jaki ty cheater. Normalnie.
Ale fart.
No, farcisz. To chociaż to wygraj, co? Jak tak wyrąbałeś do przodu.
Postaram się, no.
Ale mnie cofnęło, ale dobra, niech będzie.
Nie, ktoś mnie wyprzedził.
A, ale drugi jesteś, kurde.
Drugi.
Ale powiem ci, że to dobra pozycja, bo tutaj to wygrać to jest naprawdę, no, ciężkawo, ciężkawo.
Spliff.
Spliff, niedobrze, niedobrze. Ale lecimy, lecimy. Spliff oparty. Tu da się kogoś kopać po głowie, czy tak niezbyt? Czekaj, nie, nie da się, dobra.
I don't think so.
Na tobie musiałem przetestować, bo byś się nie obraził. <laughs>
No, no, no.
Skoczyłem! O, w ostatnim momencie. Dobre, dobre, dobre. To mi się podoba, to mi się podoba. Pymp. Pymp, pymp. O nie, ej, to są śnieżki.
Ta, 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 ta.
Skąd on miał śnieżki?
Gdzie?
Ty po mnie śnieżkami zaatakował i spadłem jeden poziom w dół.
O Jezu. Nie wiem. Cheater. Cheater.
<gasps> Też miałem przez chwilę. A, bo jak niszczysz bloki, no aha.
A, jak... Dobra. No to już wiem, o co chodzi. No, spadłem.
Dobra, ty, ktoś mnie tu próbuje podejść. Wow. <laughs>
<laughs> Co ty kminisz?
Kurde, ciężko jest, tak ci powiem.
O.
Co?
Ktoś się przestraszył i spadł.
O nie, ja też spadłem. Nie, zostaw moje pole. <laughs>
<laughs> Pole, pole.
OMG. Ciężko. Ciężko. Nie, spadłem. <laughs>
No to będziesz czwarty pewnie.
No, ale to wiesz, że tylko podium się liczy. <clears throat> Bo nie pokazuję tutaj jak w party normalnym, <clears throat> które się mają miejsce, ale było czwarte.
No.
Ej, nowy parkour.
Hardcore party. O.
<gasps> Nowy parkour, ale jaja. Dobre, dobre. Tylko trochę nie fair, bo się nie mogłem ruszyć, a tutaj niektórzy już wystartowali, że tak powiem, przede mną, co w sumie nie było fajne, bo pierwsi teraz mają lepiej.
Byli... No, niektórzy byli bliżej.
Kto pierwszy, ten
Skoki na 4 kratki, nie wiem, jak ja to zrobiłem.
LOL? Czekaj, bo... Dobra, zrobiłem. Za pierwszym podejściem to było trudniejsze, muszę przyznać. Ale dobra. Póki co... LOL, co ja odrąbałem!
A, nie!
Czekaj, bo pierwsze takie podejście na takich parkurkach to troszeczkę jest trudno, bo się trasy nie zna.
No szlak by trafił do szkiełka.
Trzeba to rozkminić. Pyp, pyp, pyp.
No, a.
Wow. Jaki mind. Fuck kolorowy!
Kurde, 4 razy potem już mnie wyprzedziłeś.
Woo!
No szlak by to trafił.
Stój, stój, nie, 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 stój! <laughs> Czemu?
To jest przekichane.
<laughs>
Dobra, dobra, dobra.
Gdzie tu się...
Czekaj, spadłem.
Tu, shit!
Spacjo, nie teraz, spacjo, nie teraz. Ja wiem, spacjo, że uwielbiasz mi psuć parkury, ale nie takie, nie takie.
O ty, co tu się... Okej.
Co masz? Co masz ciekawego?
Co mam? Lód mam.
<gasps> Wygrałem pierwszy!
Co ty... No nie.
Uuuu, pierwsze miejsce! Pierwszy raz na parkurze, pierwsze miejsce, dobrze. <laughs> To się do tęczy leci. <laughs> Cześć, gdzie ty jesteś?
Na lodzie.
A, to to, co mnie tak rozwaliło.
Mnie rozwaliły szkiełka na początku, ale teraz widzę, że...
<laughs> Dawaj. O!
Parkour. O.
<laughs> Pa, tylko dwie osoby dobiegły.
Ile?
Dobre, dobre, słuchajcie.
O. F5.
<laughs> Ej, to było fajne, to było fajne. To był fajny parkour, bo go wygrałem, inaczej by nie był fajny, ale to już wiecie, że ja tak lubię oceniać rzeczy po imieniu.
Green.
<laughs> Witam, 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 witam. Witam, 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 witam.
O, nie muszę się ruszyć.
Pum, pum, pum. Odpadło się tutaj komuś. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum.
Green.
Co?
Czyli zielony.
Mhm.
Orange.
Orange, orange. <laughs> Na odcinku ostatnim miałem farta, bo ciągle dostawałem te kolory,
No właśnie patrzyłem sobie.
na których stałem. <laughs>
Dzisiaj sobie oglądałem.
Ups. Czekaj, jest. Jest good, jest good.
Oh shit, daleko.
<laughs> Właśnie dostałem kolor, tak sobie. Nawet się nie ruszyłem, nawet myszką nie ruszyłem.
No, obok.
<laughs> O ty, far.
No, nie muszę się ruszać.
Ciku. No ja musiałem, ale na poprzednim niebieskim nie musiałem. <laughs> O, Mr. Matrix podpadł.
Masz? Daleko.
No cóż, to za tamtą rundę zrąbaną. <laughs> Z lawą. <laughs> Nice. O, jaki niefart. Ktoś nie doskoczył, po prostu. Nie ten green! O kurde, nie na ten zielony stanąłem. <laughs> No cóż. No życie. No życie, tak już bywa. <laughs> Oh my god. Pa, razem odpadli. Powinni razem odpaść. No cóż. Gladiatorzy! Siła moc! Siła moc!
Że tu się bijemy, tak? Z nimi.
Tak, tak. Siła moc.
Dobra.
Dobra, sobie my... O! Czekaj, bije się z Znachorem.
O nie.
Pyk, dobra.
Dobra, wygrano.
Ty, dobry. Ale miałem dobrego przeciwnika, dobrego miał cela, po czym nagle coś mu się odmieniło. <laughs> Coś mu się odmieniło i miał przyps. Okej. To było dziwne, ale dobra. <laughs> Nie oberwałem ani razu tak jakby coś. <laughs> Dostałem fory, słuchaj.
<laughs>
<clears throat> All Stars Money. <laughs> Nie uderzył mnie nawet. Zgubił się gościu w międzyczasie ze mną.
O.
<laughs>
Nie no.
Dobre, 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 dobre rzeczy się dzieją, słuchaj. Dobre rzeczy się dzieją. <laughs> Czemu jeden gościu ma 5 punktów więcej? Od wszystkich?
Nie wiem, teraz to ja się zgubiłem.
<laughs> O nie, uwielbiam ten tryb.
LOL, na pół HP go zabiłem.
<laughs> Patrz, pierwsze miejsce. O, jeszcze nie, jeszcze nie. Dobra, dobra, dobra. Czyli jeszcze mogę przegrać. O, mogę przegrać, bo gościu ma lagi mega. Jest! Uff, fart. Dobra, dobra, mamy to, mamy to. Jest pierwsze miejsce. Woo!
O, a ja drugie.
GG! Haha. Wszystkie walki wygrane. Ale porobiłem! <laughs>
<laughs>
O nie, dobre, dobre. Karałem ich jak ostatnio Bobiksa na Versusie. <laughs> Oh my god. Nowa mapa kolejna, kolejny tryb, nowa mapka. Że tak ci powiem.
No, mnie jakiś ząbek właśnie od drugiej strony zaatakował.
Pyk. Ha! W sumie mogłem stąd nie skakać, bo tam była zarąbista miejscowa. Cześć.
Pod tobą jakiś cwaniak jest.
Idziesz na górę do mnie?
Tak, idę, bo zginę zaraz. O shit, no to już zginąłem.
<laughs> To nie zapraszam.
Cześć.
Nie zapraszam. Nie, nie, nie.
Nie, dobra, to tak sobie wejdę.
Dobra.
A przynajmniej ja to jeszcze umiem wejść.
<laughs> Ale mam tutaj zadymkę troszeczkę. Nie podoba mi się to. Mogę ich walnąć? <gasps> Mogę ich walnąć. To zły znak, bo wszyscy z dołu też mnie mogą walnąć.
To ja sobie wejdę drzewkiem.
O! Czekaj, bo oni mi tu robią ten World War Z, tak jak w tym filmie było, to tak się wspinali na siebie. <gasps> Co jest?
To ja ci... <laughs>
Ty... O nie, czekaj, jak dać bana na Discordzie, powiesz mi? Co paruwa wstrętna. No mogłeś chociaż poczekać, żeby był ten podium, co nie? <laughs> Kurde.
Ale wbiłem, nie uderzyłem. Wbiłem.
No, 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 no.
No, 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 no.
Biłem, nie uderzyłem, no dzięki.
No, no mówiłem, że wbijam.
<laughs> Tam. Dobra, to ty mi chociaż teraz powiedz, gdzie są ludzie?
Gdzie są ludzie?
Widzę, mam triggera na człowieka.
Pewnie w mapie. Tam kogoś widzę. Dwóch... A nie, to jest...
Tak, na tym domku, na samej górze na domku jest ktoś.
O, widzę. I see it, I see, I see. To jak tam się wbić? A już wiem. Chyba.
Czekaj, jestem w domku teraz.
Fajnie.
To jest wyjście na zewnątrz, ktoś coś próbuje.
Tutaj też pół bloku B.
To jest drabinka, to jest drabinka. Wchodzisz do domku, na górę jest drabinka. A, już tam koniec.
O, już koniec.
No nawet nie zdążyłem uderzyć.
<laughs> O.
<laughs> O nie. O nie.
Ja jego nie kojarzę.
Sliderio, Sliderio, słuchaj.
Och no. Aha.
Uhu, ktoś umarł.
No ja.
I nie żyje. Nie ty.
No ja też nie.
<laughs> No i super, o ścianę wleciałem. No ogarniasz, jakiego miałem laga? Widziałem slajmika, nagle tam się pojawiła osoba i nagle zaczął jechać. Ja tak, o, chciałem sobie przejechać.
O.
No nic, no niestety. Słabe Sliderio, muszę przyznać. Ty patrz, jaki cheater. No dobra, się odpadło. Cześć. <laughs> O, koniec, to dobrze, to dobrze. <laughs> Nie będziemy się nudzić. <laughs> No, kolejne slajmiki, halo. Jakiego tu haksa widziałem na odcinku, to było złe. Nie lubię tej minigry pod względem złych typów, co grają na haksach. Czekaj, no kurde. God damn. No dobra, zblokowany typek, nie wie, co się dzieje, to sobie tutaj polecę.
Ale mnie ktoś zablokował. A bo tu można skakać, z tego co pamiętam.
Czekaj, bo sobie nie odciąłem. Nie, nie można skakać, jest no jumping.
Oh shit.
Dobra. O, szczytuję. Szczytuję tak jak ten typek mi w odcinku. O, nie da się, bo kurde. Bo kurde jest ściana. A szkoda, a szkoda.
No to ja jestem w tyłku.
<laughs> Bo bym szczytował. W tyłku jesteś?
No.
To niedobrze. Polecam zatykaczki na nos firmy Bobix SA. <laughs>
<laughs>
No co?
Nic, nic, nic.
No, no. No i przegrałem. Dawaj, muszę się tam dobić do tego gościa. Dawaj, cheatujemy. Cheating na serwerze. No nie, już tu przyszedłeś. Puść mnie.
No tak fajnie sobie fapiesz po tej podłodze.
No niestety. Patrz, czwarte miejsce. Poza podium. Najgorsze miejsce świata. Już nawet ostatnie miejsce nie jest takie złe jak to.
No.
<laughs> Znowu ta gra. Tylko że inna mapa, dawaj. Dawaj, Mateo, wygraj to. Pump.
No nie, bo już mnie ktoś wyprzedził.
No i co, ale wygraj to.
O, teraz ja go machłem. Stop.
Ha. Perfect.
O, jesteś przede mną.
Perfectly perfect. O nie, coś mnie... Aha!
Ale gościa za tobą wcięło.
No i dobrze mu tak.
Mogłem jeszcze biec? <gasps> Wygrałem!
Trzeci kto był przede mną? Co za luj?
Heee. Daniu cię wyprzedził, tak w ostatniej sekundzie.
Danio? W sensie głód?
Reverse stack.
Co to? A, Punch Players.
A, tu musisz trzymać emeralda. Tu musisz trzymać. Nie oddać, ale trzymać.
Och no.
<laughs> Mam emeralda, mam emeralda.
Emerald Game. The Emerald King, dawaj Emeralda. Give me the emerald.
Nikomu go nie dam, bo mam emeralda.
Na, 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 na. Hej.
O nie, banda matołów mi leci tutaj zabrać mi emeralda. <laughs>
A ja sobie stoję w rogu, nikt się mną nie interesuje.
Brawo ty.
Brawo ja. O, widzę cię tam. Ktoś tam, no tam, na tym, bo ja tam w rogu sobie siedzę.
Nie widzisz? Cześć. Serio cię nikt nie widzi? <gasps> Ty!
Uważaj.
Marcinek jeden, kurde. <laughs> No i patrz, i teraz będę jeden punkt do tyłu, bo ktoś mi jeden zabrał.
Co za no.
Snob?
Tak, tak, dokładnie o to chodziło.
Tak, tak. <laughs> I tak tam <laughs> cię biją.
No oddaj.
Nie, ktoś mi tu biegnie. Ty, nara, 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 moje to jest. Nara, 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 moje to jest. <laughs> O nie, mnie goni. Nie goni mnie. Drugie miejsce. Jest. <laughs>
A ja piąty.
Ale versusy, powiem ci, że były genialne. Dobra, ja w tym momencie kończę odcineczek, także dziękuję wam za oglądanie.
Tak, versusy były.
Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Także na razie, cześć, hej, hej! <laughs> Cześć.
Pa, pa.